Witam Was z tej strony Wronek i zapraszam do obejrzenia kolejnych betów. No a dzisiaj mamy takie meczyki trochę egzotyczne. Albo mnie polubicie jeszcze bardziej po ostatnich 100% trafnych betach, dobrych analizach, albo znienawidzicie i dacie unlike'a pewnie, jak to z Wami zawsze bywa. Ale zapraszam, coraz więcej lajków, na 400 lajków zrobię konkurs jakiś tam ze skinem. Kiedyś miałem rozdać gryfa, ale niestety okradli mnie i nie musiałem rozdać, ale teraz mam tego, może jakiś inny, może tego gryfa, zobaczymy, rozdam jakiś na pewno dla fanów. No i zacznijmy od pierwszego meczu. Pierwszy meczyk szczególnie dla Szymona Biczyka, który chce sporą sumę postawić, chociaż meczyk jest bardzo ryzykowny. UNLEASHED kontra Menace. No, dlaczego jest ten mecz ryzykowny? Po pierwsze Menace, jeden zawodnik to był Aslak, jeden z lepszych, on będzie grał w spotkaniu Gamers 2 Zencore. Jak wiecie, to jest byłe 3 do Max, a tam zakończył karierę Natu. I właśnie tutaj Nasu będzie grał sobie. Ale w Menace, co nie sprawdza, są jeszcze dobrzy zawodnicy, to jest aktualnie top 2 Finlandii. Są jak Zen zawodnicy. Możecie zobaczyć, po ile godzin mają. 46. To jest właśnie Nasu. Zobaczymy. On jeszcze oficjalnie nie przeszedł, nie? On nawet ma logo, wszystko, tylko po prostu dzisiaj będzie grał w meczu, testują go zapewne. Aslak 43. W Dotę widzę, że tam niektórzy gracze grają. 59 Sany. Reflex 46. Są gracze UNLEASHED. UNLEASHED nie miałem wcześniej zapisanego w bazie. To nie znalazłem jednego zawodnika, bo nie ma tu żadnego infa, jak on się nazywa, już nie szukałem, bo i tak dużo mi teraz czasu to zajęło. Byłem dzisiaj jeszcze na jazdach, chciałem wcześniej wam dać bety. Abde, ale tutaj są ci gracze. Ozo. Jakoś dużo godzin oni nie mają grane, chyba że na Smurfach grali. Tu ma na 40 tylko grało w GTA 5. Meczek typowy 50-50, ale BO3 grane. No, bo zabiorą sobie jakiegoś fina, niepotwierdzone jakiego. Ryzykowny mecz, tak jak mówię, ale lekka przewaga Menace, chociaż procent, nie wiem dlaczego jest aż tak wysoki procent. GPlay TRICKED. No a tutaj BO1, dlatego jest za duże ryzyko, żeby postawić na GPlay. Jeśli chcecie zaryzykować, możecie zaryzykować. Oczywiście tutaj do zwycięstwa podaję GPlay, ale procent jest, tak jak mówię, wysoki. Samo z Navi Pento, jeszcze co w lidze Kevo. Pencie tutaj może Wam napiszę realne procenty, żebyście wiedzieli.
60, ale daję jednego tych pewniejszych meczy. Ale wasz wybór, czy postawicie. No i tutaj kolejne mecze bałkańskie, które niektórzy po prostu omijają, w ogóle wam nie podają betów, ja się nie boję. RB. W takich meczach albo się dorobicie, albo dużo stracicie, to nie. RB, GPlay, RB to są Serbowie. I tutaj się też nic nie powinno zdarzyć, GPlay powinno ten mecz wygrać. Nie ma innej możliwości. Każdemu może się zdarzyć słabszy mecz, tym bardziej że to są bałkańskie rozgrywki, które dla GPlay są takie, już grają w wyższych ligach, są takie mniej, bardziej się tam przykładają. RB z Rock, no tutaj trochę nie wiem, dlaczego takie procenty na Rock poszły wysokie. Bym powiedział, że to jest mecz dla nich 60-40. No grają tu Flash, Bodito, którzy kiedyś grali. Nawet całkiem niezły skład ostatnio, co tam grali z Next Please, Masker, Zone, to takie słabsze drużyny. No wcześniej grali tam z Flipsy, nawet jedną mapkę grali dobry to był meczek. Właśnie tam wtedy Rock miał chyba 6 czy 8%. Mówiłem wam, że to jest przesadzone. Przesadzone, ile tam Flipsid miało procent 93, a się tak męczyli. To bez sensu czasem są procenty. No i w tym meczu też trochę procenty są przesadzone, ale jednak tutaj będę stawiał na Rock. PiTER CPLAY. No to jest trzecie dzisiaj ciekawe spotkanie. PiTER tu miałem otworzone, CPLAY z PiTER. Z CPLAY będzie grał Freeze, który grał kiedyś w CW, czy w Copenhagen Wolves, później grał jako stand-in. Odszedł od nich, zobaczymy. A CPLAY, no niespodziewanie się całkiem nieźle sobie radzi. Chociaż dzisiaj może powiedzieć, że nie będę kibicował ruskim, ale jest Waylander, Jan Waylander Rakhonen, Finn, który potrafi dobrze strzelać. Ostatnie mecze wygrali z Moscow 5 i Melty, ale wcześniej na lanie nic się nie pokazali, czy z Xsens. CPLAY ostatnio wygrało z niemieckim XMG 2-1, z Orbit 2-0. Może zobaczmy, jakie tutaj wyniki były. Na Mirage'u 16-11. I tutaj grał Xanzir, z tego co widzę, dzisiaj będzie grał Freeze. No Freeze to jest dobry zawodnik. Powinien sobie poradzić. 16-12 na overpassie. Bardzo ciekawe spotkanie, oceniałbym 50-50. Możliwe, że nawet się zakończy na trzech mapach. Jednak rozsądek mi mówi, żeby postawić tutaj na CPLAY, nie ryzykować na rosyjską drużynę, chociaż mogą zaskoczyć. Zobaczymy, bardzo ciekawe spotkanie, bardzo mnie to interesuje. No tak jak mówię, meczek 50-50. TRICKED, Team Acer. No to jest ostatnie chyba dzisiaj ciekawe spotkanie.
Treat, Crystal, Slap, Wenton, Spitfire kontra Barcode. Barcode chyba teraz doszedł, nie było potwierdzone, czy on doszedł, czy nie, czy tylko dzisiaj będzie grał. Barcode, Capeson, Fodder, MLNA. Bardzo ciekawe spotkanie. TRICKED ostatnio tak średnio grało. Przeciętnie bym powiedział. Przegrali na przykład z Bukarami z Headshot TBG dwa mecze, tu 1-2, tu 11-16, tam wygrali z Nation, w MTF przegrali. No to jest trochę... Obniżyli loty, kiedy się wcześniej spisywali. No Turcy ich sobie rozłożyli na dwóch mapach. Acer nie ma dobrych wyników, ostatnio wszystko poprzegrywało też. Ale dzisiaj zaryzykuję na Trita Crystala, który też streamuje, czy Spitfire'a, dobrych graczy, doświadczonych. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Lekkie ryzyko, tutaj duże ryzyko, ale tak czasem trzeba zaryzykować. Rock ENTiTY. No, kolejne bałkańskie rozgrywki, tutaj mapa BO1. Tutaj ostatnio nic ciekawego nie pokazywali, ugrali 9 rund z Geplo i 8 z Nextpeace, ugrali z Gent 5, a Gent 5 to jest jedna ze słabszych chyba drużyn, co tam gra. Chorwacka. No zobaczymy, będzie ciekawie, ale ja bym tutaj poszedł w Rock. Jednak procent trochę jest wysoki, ale powinni to spotkanie spokojnie ugrać Rock. No niespodziewanie dzisiaj tutaj dodałem dwa meczyki amerykańskie, ale nie przeglądałem się zbytnio, bo nie betuję meczy i nie mam nocnych od jakiegoś czasu i nie podaję betów. Ale tutaj Lunatic Amps, no tutaj lekki faworyt to będzie Lunatic i CLG Nihilum. No CLG dużo zależy od PTR, który gra za WP, raz kieruje, raz nie. No tutaj też bym dał lekką przewagę CLG, ale trafiają się słabsze mecze, gdzie przegrywają po prostu, bo nie kieruje ich zawodnik, nie są w formie. Zobaczymy. No i to było dzisiaj na tyle. Jeśli chcecie więcej betów, kolejne, łapka w górę, może jakiś donate wleci. Ostatnio bardzo ładnie. Nikt nie podał takich betów jak ja na przykład. To był mecz właśnie w TSM i NIP weszły sobie spokojnie. Nikt takich betów nie podał. Albo podawali tak, albo tak, albo tak, ale nikt takich betów nie podał, co podają bety. Wcześniej to samo tam było, fajne, fajne byciki były. No to do zobaczenia.